Siema, witajcie na kanale HaveFun. Widzicie, co to jest? Widzicie? To jest konsola, najnowsza konsola Xbox Series X. Trafiła do mojej kolekcji. Jak to się stało? Nie wiem. Generalnie trafiła się w tak dobrej cenie, że żal było nie skorzystać. Nie planowałem zakupu tej konsoli, bo mam Xbox Series S, który tak naprawdę mi w zupełności wystarcza do grania w te gry Xboxowe. Ale, no mówię, cena była tak kosmiczna, że wziąłem i tym sposobem uzupełniłem swoją kolekcję konsol. Teraz mam już P S pięć, Xbox Series S oraz Xbox Series X, więc jest. Cieszę się niezmiernie z tego. W dzisiejszym odcinku będzie unboxing właśnie tej konsoli. Przeżyjecie to razem ze mną. Otworzymy to pudełko, zobaczymy, co jest w środku. Mam nadzieję, że nie kostka brukowa, tylko konsola. A tak w ogóle chciałem Wam podziękować za wszystkie suby, lajki i komentarze. Jest w nas coraz więcej, kanał rośnie, niektóre liczby przeszły moje wszelkie oczekiwania, więc cieszę się bardzo, bardzo, że podobają się Wam moje filmy i że oglądacie. To napędza, napędza rozwój i kanał i oby tak dalej. A teraz co? Żeby nie przedłużać, przechodzimy do unboxingu tego sprzętu, ale zanim rozetnę plomby, to może obejrzymy pudełeczko, jak to się prezentuje w ogóle z, tak dookoła. Na przodzie, co wy widzicie, czego ja teraz nie widzę, jest sama konsola Xbox Series X. Rysuneczek bardzo ładny, zgrabny i tego, co tu więcej mówić. Dalej lecimy tutaj na tym boku również jest konsola, tym razem już z padem i w całej okazałości. Na tyle konsoli jest motyw z gry Halo i jakieś tam informacje o Game Passie i innych tym podobnych rzeczach, mało w sumie interesujących. Kupiłem konsolę, ciekawy jestem, jak ona wygląda, a nie tam jakieś informacje, no ale żeby nie było, najszybsza i najpotężniejsza z konsol Xbox w historii. No to by się zgadzało. Game Pass, nieograniczony dostęp do ponad stu gier, P dwa P dwa to też jak najbardziej wiem. A propos Game Passa to wrzucam kartę, możecie sobie pooglądać moje polecane gry na Game Passie, dziesięć gier, w które warto zagrać według mnie. I jeszcze jest jeden bok konsoli, może Wam pokażę. Trochę ona generalnie waży, ta konsolka, ale to dobrze. Znaczy, że dobrze będzie działać. Mam taką nadzieję. Tutaj na tym boku mamy informację, jeśli chodzi o parametry takie z grubsza. cztery K, sto dwadzieścia klatek, dysk jeden terabajt S S D, e, obsługa osiem K H D R, cztery K Blu-ray, Super szybkie złącze H D M I dwa jeden. Jest w zestawie konsola, padzik i baterię dopada i tam pewnie jakieś okablowanie. Jeśli chodzi o tą specyfikację tej konsoli, tutaj jest osiem K H D R. Ja nie wiem, czy to faktycznie działa, no bo jak wiem, w konsoli P S pięć ta funkcja jest, ale wyłączona systemowo. Nie mam pojęcia, jak jest z Xboxem. Jeżeli ktoś wie, to niech napisze w komentarzu, czy ta opcja w Xbox Series X jest już włączona, czy można zagrać, znaczy chyba nawet nie ma gry żadnej w osiem K, także nie wiem, czy, czy to jest, jest opcja aktualna, czy jeszcze e, nie. No i tyle pokrótce, tak wygląda to opakowanie. Tutaj od góry również jest narysowana konsolka e, z padem, no i logo Xbox. I jeszcze jest spód konsoli. Na spodzie jest jakiś drobny druczek, ważne informacje według producenta, e, numer seryjny konsoli i E A N sklepowy. No to co? Chyba nie ma na co czekać. Otwieram. O, nożyk. Gdzie jest nożyk? Gdzie jest nożyk? Tu jest nożyk. Gdzie są plomby? Tu są. I pierwsza plomba poszła. Druga plomba poszła. Trzecia plomba i czwarta. W sumie nie wiem, po co to liczę. Generalnie plomby przecięte. Otwieram. Tylko chyba nie tak. Chyba nie tak. Tum, tu, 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 tu. Ej, teraz jak to otworzę, to ja będę widział, a wy nie. Dobra. Tum, tu, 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 tu. I wy już coś widzicie. O, ja też już coś widzę. To teraz pozwólcie, że obrócę i sobie zobaczę. No pięknie się to prezentuje. Power Your Dreams, czyli takie, taka, taka, jak to powiedzieć, sformułowanie, kurczę, to nie tak się nazywa. No wiecie, o co chodzi. Tak jak PlayStation ma e, Play has no limits, no to tutaj jest Power Your Dreams w Xboxie. No i tak, na pierwszy rzut oka ta konsola nie jest aż e, na pewno tak duża jak PlayStation pięć. Pozwólcie, że czasami będę porównywał te dwie konsole, no bo tak jakby one się ze sobą e, biją na jakość i tak dalej. No bo z S-ką to wiadomo, że to jest taka alternatywa. Jest zgrabniejsza ta konsola od P S pięć. E, wygląda jak taki duży klocek. Opakowanie jest bardzo fajnie tutaj zrobione, wytłoczone od góry. Zabezpieczona konsolka bardzo dobrze w razie jakich e, takich niemiłych kurierów, którzy lubią rzucać paczkami. Znam takich niestety. E, I co? Wyjmę ją. A poczekaj, to może takim wyjmę. O, swoje waży. Gdzie jest spód? Chyba tak.
Dobra. To zanim może rozpakuję tą konsolę do końca, to zobaczę, co jest jeszcze w środku opakowania. A w środku opakowania jest dodatkowa pomoc techniczna, jak włożyć baterię do pada. Swoją drogą nic mnie już nie zdziwi i niektórzy pewnie korzystają z takich instrukcji, więc w sumie fajna sprawa. Nie każdy jest zdolny technicznie nawet do włożenia baterii, więc nie ma z czego się tutaj śmiać. Dwie baterie A A do włożenia na pewno są w zestawie. No oczywiście mogliby się pokusić o jakiś akumulator już wbudowany przy takiej cenie konsoli, no ale, ale tak nie ma, są baterie tak jak to w starszych konsolach. Czyli to jest taka pomoc techniczna. I tutaj jest taka kieszonka. Taka o. I tutaj mamy tak, po pierwsze przewód H D M I. No i słuchajcie, wkradło się małe cięcie, ponieważ na zewnątrz panuje jakaś wichura, burza i wyłączyli prąd. Całe szczęście włączyli z powrotem. No i dobra, na czym to skończyłem? Na kabelku H D M I dwa jeden, który znajduje się tutaj w zestawie w środku. Bardzo miło z ich strony, że coś takiego jest. Kabel zasilający, no to chyba standardowo być powinien. Instrukcja obsługi, czy jakiś a propos gwarancji, przewodnik dotyczący produktu, produktu i regulacji prawnych, czyli taka instrukcja oraz ostrzeżenia jest w środku oraz, oraz padzik. Dobra, może żeby tutaj było trochę więcej miejsca, to to pudełeczko stąd zabiorę, albo chociaż je przymknę. Naprawdę bardzo spoko e, zrobione jest to opakowanie. Szczerze mówiąc, łatwiej się wyjmuje te wszystkie rzeczy niż e, P S pięć. Tam to było dosyć utrudnione, przynajmniej w mojej ocenie. Może tak postawimy pudełko, niech będzie, a co? O, to mogłem schować, nie schowałem. Dobra. I mamy padzika. Konsolę zostawię na sam koniec, na deser. Już porwał. Dobra, no. I mamy padzika. No. W zasadzie taki sam jak od Xbox Series S, tylko że czarny. Na pierwszy rzut oka wygląda jak od klasycznego Xbox, znaczy klasycznego, od Xboxa poprzedniej generacji, może nie klasycznego, ale tak naprawdę no, jest kilka różnic. Żeby to zobrazować, to pokażę też padzika od Xboxa One'a. W zestawie są dwie bateryjki A A, także chociaż tyle. To na bok. O, i tutaj mam takiego padzika od Xbox One.
A tu jest od Xbox Series S, e, X, Xbox Series X, Xbox One. No i co, czym się różni? Tutaj jest w tym starszym takie wcięcie u góry, tutaj tego wcięcia nie ma. Jest inny krzyżak, tu jest klasyczny, a tutaj tak jak w padach wersji Elite. I jeszcze jest przycisk Share tutaj. Dodatkowo struktura tego pada tutaj po bokach jest zupełnie inna, jest taka bardziej chropkowata, a do podłączenia jest złącze U S B typu C, a nie mikro U S B, tak jak było to w padzie poprze-, poprzednim. Więc tyle takich głównych różnic. Odłożę na bok tego padzika. O, jeszcze dla porównania tak wygląda padzik od Xbox Series S, czyli dokładnie to samo, tylko że inny kolor. Dobra. No to co? Została sama konsolka. Cyk. Obwolutkę dajemy na bok. Bardzo ładna swoją drogą. Fajnie to zrobili. I otwieram. Tum, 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 tum. Może jakieś, jakieś wer-, werble czy coś. Jest, proszę bardzo, w całej okazałości konsola Xbox Series X albo X, jak kto woli. Tak to się prezentuje. Powiem Wam, bardzo przyjemnie. Według mnie naprawdę fajnie, fajnie wygląda. Bardzo ładnie e, zrobiona ogólnie. Te materiały nie wydają się być jakieś tam tandetne, taki grubszy plastik. E, no i co? Z przodu tej konsolki jest standardowo wejście na płyty Blu-ray, wejście U S B oraz przycisk do parowania padzika oraz włącznik konsoli z logiem Xboxa. Od góry jest taki duży wentylator, chyba, to jest wentylator, tak, duży wentylator, który wypuszcza powietrze do góry, zaciągając od dołu i to wszystko idzie do góry. Konsola może stać właśnie w pozycji pionowej, do czego służy taka podstawka okrągła od dołu, która jest no, nie, nieodczepialna, znaczy odczepialna w momencie, kiedy musimy rozebrać konsolę, ale generalnie jej nie, nie odczepiamy. Jak również może stać w pozycji takiej bocznej. Są tu takie gumowe nóżki i cyk. I w tej pozycji, jeżeli chcecie trzymać konsolę gdzieś w półce, w szafce, pamiętajcie, żeby była przestrzeń jakaś tutaj po bokach, bo tutaj ta konsola zaciąga powietrze i wypuszcza e, górą. Wtedy nie będzie się po prostu grzała. Jeżeli będzie wciśnięta tak e, w półkę, no to będzie się gotowała.
A jak wiecie, tutaj ciekłego metalu nie ma, tylko jest pasta termoprzewodząca. A tutaj jeszcze pod kątem od góry, nie wiem, czy to widzicie, postaram się tak, o, bo to pod kątem patrząc, jest taki zielony kolor, bo patrząc na wprost, no to nie, no bo są dziury, te kółka są pomalowane po prostu od środka, po bokach na zielono i taki fajny efekt to daje. Dalej z tyłu znajdują się różnego rodzaju złącza, a jakie to już mówię, już patrzę. Na pewno są tak, dwa złącza U S B, jest złącze ethernetowe, zasilające H D M I oraz wejście na dysk zewnętrzny, na taką kartę dedykowaną do tych konsol z Xboxów Series. Taka sama karta pasuje do Xa jak do S-ki. jeden terabajt takiej karty kosztuje około tysiąca złotych, więc jest to dosyć dużo, ale no jest taka możliwość. W tym wypadku Sony trochę lepiej pomyślało, bo tam można zamontować dysk S S D zewnętrzny, niekoniecznie tylko jeden dedykowany, tak jak w tym przypadku. Ja do swojej konsoli P S pięć już zamontowałem taki dysk, tutaj karta na górze. Możecie sobie obejrzeć, jak to wyglądało. No i tam jeden terabajt można załatwić sobie w granicach sześciuset złotych, w zależności od jakiejś tam promocji i od tego, jaki dysk wybierzecie. No a tutaj jesteśmy skazani póki co na jeden dysk Seagate'a. No, no ale jest, nie? Generalnie jest w sumie od początku prawie. W Sony no to jest dosyć świeża sprawa. Bardzo ładnie, ładnie się prezentuje. No, co tu wiele mówić. Swoje waży to na pewno. Prezentuje się bardzo, bardzo ładnie. Tutaj z padzikiem. Jeśli chodzi w ogóle o jakieś parametry tej konsoli, to może więcej e, coś tam powiem przy okazji następnego filmu, gdzie tą konsolę uruchomię i przetestuję. Ale wypada naprawdę imponująco, jeśli chodzi o te parametry, to co sobą oferuje. No i co? Zrobimy też na pewno jakieś porównania, jeśli chodzi o konsolę Xbox Series X do S i też Xbox Series X do P S pięć. To będzie taka, takie starcie tytanów. Jakieś w takich samych grach po prostu, nie wiem, czas ładowania, jakość grafiki i tak dalej, i tak dalej. A póki co myślę, że to by było na tyle.
Konsola została rozpakowana. Jestem mile zaskoczony wykonaniem tej konsoli, wielkością, gabarytami ogólnie. A jak działa, no to już się przekonam całkiem niebawem. A póki co dzięki, że ze mną byliście. Jeśli się podobało, to zostawcie łapę w górę, komentujcie i jeśli ktoś jeszcze nie zasubskrybował kanału, a ogląda moje filmy, no to proszę, niech to zrobi w tym momencie. I do zobaczenia, siema!